Pokaż najpierw, jak wygląda nasz brudny zlew. Niestety nie ma się czym chwalić. I on już stary jest. I te zobacz, baterie. I teraz mamy tą ściereczkę. Z jednej strony taka, z drugiej taka. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Moczymy ją. I zaczynamy tą szorstką. Ty, faktycznie puszcza. Może nie przed, przedwojenny. Ale zobaczymy. O, i faktycznie... Eee! To, to jest szok. Najważniejsze, że bez, bez chemii i bez detergentów, bo później jak pastą czyścimy, to musimy dziesięć razy zmywać. I cały czas robię tą szorstką stroną. No, do armatury działa rewelka, nie?
Mhm. Mhm.
Zlew już jest porysowany, bo on już ma trochę wieków. Także nie jest to nowiutki. No, ale ten kamień też schodzi.
Mhm.
Trzeba mu będzie po prostu więcej razy tylko tym. No, docelowo na pewno. Ale i nawet się błyszczy, nie? Czy ja mam takie wrażenie?
Mhm. Błyszczy, błyszczy.
Teraz. Czyli już wiemy, do czego jest ta ściereczka. To ja podejrzewam, że szybę prysznicową też umyję.
Może.
Jak jest mocno zabrudzona.
I pasta.
A jeszcze pasta? Nie, no to jest też super. Ale mi się podoba ten kran, mi się najbardziej podoba. Nie?
Mhm.
Że przede wszystkim nie jest pomazany.
Trzydziestoletni.
No, trzydziestoletni. Więcej! A nie, trzydziestoletni, tak. Także super. A ja czekaj, tutaj jeszcze pokażemy ściereczkę, a ja pokażę ten opakowanie. Kurde, to jest chyba ta twist. Tak, bo to jest napisane serwetka skra-, scrubber, czyli to jest to. Także super, polecam.